Nigdy nie miałam duszy sportowca, ale wiem, że sport to zdrowie, a w przypadku mojej bądź co bądź postępującej choroby, to ja decyduję, jaki styl życia wybieram. A wybieram życie aktywne, życie pełne przygód, doświadczeń, spotkań z czytelnikami moich książek, życie pełne podróży i spełniania marzeń. Chcę żyć pełną piersią. Jak jednak się motywować, kiedy z natury nie jest się sportowcem? Mam na to kilka prostych sposobów. Po pierwsze, ulubiony serial w telewizji, dzięki któremu ćwiczenia płyną szybciej. Po drugie, profesjonalny sprzęt, dzięki któremu mogę ćwiczyć wszędzie tam, gdzie zapragnę. Na wakacjach, na wyjazdach, ale i w domu. Właśnie dlatego zaczęłam testować sprzęt od Levicare. Podnośnik jezdny Levicare Compact oraz system do ćwiczeń w podwieszeniu Levi Active. Kocham w tym systemie to, że mogę używać jego elementów zarówno ćwicząc stacjonarnie w swoim pokoju, jak i na przykład na wyjeździe, korzystając z podnośnika jezdnego Compact. A Ty, jakie masz sposoby, by się zmotywować?